Hej, dzisiaj mała inspiracja, co można umieścić na ścianach szkolnych korytarzy. Pewnie znacie plansze, które są z zawieszkami, które można na małym gwoździku czy na pinesce. Tutaj chciałam Wam pokazać tabliczkę mnożenia, ale też takie trochę bardziej poważne. Na przykład tutaj macie jednostki układu S I. Mamy też bardzo dużo wzorów z naklejkami, znaczy z naklejkami, z planszami z obcych języków, czyli na przykład z, z angielskiego, z niemieckiego, z rosyjskiego. Dlaczego powiedziałam z naklejkami? Dlatego, że chciałam Wam oprócz plansz pokazać też naklejki. Mamy te same wzory, mamy pokazane też, mamy też na formie naklejki samoprzylepnej. Dlaczego uważam, że to też jest bardzo ciekawa forma? Ponieważ po pierwsze bardzo szybko się nakleja i e, bardzo łatwo też, jeśli się paluszkami ubrudzą, bo przecież dzieci czasami dotykają, można to umyć. E, I szybko, szybko też, jeśli jest taka potrzeba, można to zdemontować. Bardzo fajne, kolorowe wzory, które bardzo lubicie, ale też i <laughs> trochę poważniejsze. Jakie wzory natomiast naszym zdaniem powinny się znaleźć w każdej szkole? Przygotowałam tutaj coś takiego. Prawa dziecka. Bardzo fajne, kolorowe, które są wypisane tutaj. Każde prawo dziecka jest wypisane. Tutaj pewnie w odbiciu lustrzanym wyjdzie, ale, ale widzicie, że są takie dosyć, wydaje mi się, że fajny, kolorowy sposób. Pokazane jest to dekoracja ściany, a przy okazji dzieci no, mogą sobie przeczytać, jakie mają prawa. Kolejną rzeczą jest plansza z udzielaniem pierwszej pomocy. No tutaj, tutaj to chyba nie podlega żadnej dyskusji, że te wiadomości powinien znać każdy. No i tutaj, <laughs> i tutaj chcemy pokazać właśnie, że, że mamy taki wzór, który jest też przystępny dla malutkich dzieci, ponieważ tutaj są też te telefony alarmowe z obrazkami, także dzieci, które nawet słabo czytają, mogą zobaczyć, że jest odpowiednia służba, czyli na przykład samochód strażacki jest narysowany, więc wiadomo, o jaką służbę chodzi. I wydaje mi się też, że Taką rzeczą, która powinna być, <laughs> powinna być też są polskie symbole narodowe, czyli takie patriotyczne rzeczy. Symbole, hymn polski. Chyba w każdej szkole takie rzeczy, kącik patriotyczny powinien się znaleźć. Dlaczego też te nasze naklejki są i plansze fajne do szkół? Ponieważ drukujemy je farbami z atestem, są kolory piękne, nasycone i dlatego wydaje mi się, że warto je polecić.